Witam serdecznie Państwa na kolejnym już cyklu naszych filmów instruktażowych. W dniu dzisiejszym omówię zegar midiBLUE, dwa kolejne podpunkty z ze sterowania jakby tutaj zegarem, czyli alarmy oraz pozycja G P S i czas. Zaczynamy. Standardowo jak zawsze krok, który jest niezbędny, czyli logowanie do naszego portalu, login i hasło, które otrzymaliście Państwo od naszych administratorów. Wpisujemy, wybieramy zakładkę midiBLUE, logujemy się. Wybieramy sobie zegar, z którym chcemy nawiązać komunikację, z którym chcemy się połączyć. Klikamy sobie na guzik połącz. Po zalogowaniu do tego pierwszego panelu jakby zegara, po lewej stronie wyświetli nam się cała lista zakładek, które tutaj możemy sobie redagować, które możemy programować. Pierwsze cztery punkty zostały omówione w poprzednich odcinkach, czyli status sterownika, wyjścia Q jeden, Q trzy, czyli ich programowanie, programy załączeń oraz wyjątki. W dniu dzisiejszym omówię dwa kolejne punkty, czyli alarmy oraz pozycja G P S i czas. Zaczynamy z alarmami. Czym są alarmy, do czego służą, dlaczego w tym zegarze w ogóle występują alarmy? Informacje o tym przekazywałem jakby na początku serii wszystkich filmów związanych z zegarem midiBLUE, aczkolwiek warto o tym przypomnieć. Zegar poza jakby samą możliwością sterowania oświetleniem umożliwia też monitorowanie tego oświetlenia. W taki bardzo prosty sposób możemy spowodować, iż będzie on zbierał różnego rodzaju informacje, sygnały, będzie nas informował o tym, co dzieje się z nim, co dzieje się z tym naszym oświetleniem. No i tak jak tutaj widzimy, zaczynając od pierwszego alarmu, obwody wejściowe. Po kliknięciu na ten rodzaj alarmu wyświetli nam się zakładka, w której to mamy informację o tym, że taki alarm możemy sobie uruchomić. Co to jest ten alarm? Ten alarm to nic innego jak sygnał, który pojawia się na wejściu naszego zegara i może być to sygnał na przykład z fotokomórki, czy też czujki zmierzchowej. Może to być sygnał na przykład z krańcówki, która jest przytwierdzona do drzwiczek naszej szafy. Sygnały te mogą być bardzo różne, tak? Czy to sygnał kaskady. W zależności od tego, jaki sygnał doprowadzimy do naszego zegara, my jako użytkownik sami w następstwie tego jakby tutaj pojawienia się sygnału możemy spowodować, iż będzie się on wyświetlał i w systemie, czy to też powiedzmy w postaci komendy S M S w naszym telefonie komórkowym. Generalnie chodzi o to, aby po pojawieniu się takiego sygnału był on przekazany do nas jako użytkownika, abyśmy wiedzieli, że coś złego bądź też dobrego w danej chwili w tym systemie się dzieje. Sygnał się pojawia, My jako użytkownik jesteśmy informowani. I tak to wygląda właśnie w tej chwili. Wejście jeden, czyli na wejście, na które powiedzmy podajemy w tej chwili sygnał z krańcówki. Umówmy się, że nasza szafa oświetlenia ulicznego jest wyposażona w taką krańcówkę, która jest przy drzwiczkach. My chcąc monitorować na przykład pracę konserwatora, czy też monitorować, co w ogóle dzieje się w tej szafie, czy ktoś nam jej nie otwiera, nie zamyka bezpodstawnie, możemy sobie wygenerować taki alarm i ten alarm będzie się nam pojawiał w określonych sytuacjach. Jak to działa? Po pierwsze, musimy zaznaczyć ten alarm jako aktywny, czyli ta kropeczka, którą tutaj widzimy po lewej stronie, alarm aktywny. Gdyby tutaj był alarm nieaktywny, taki alarm nie będzie się pojawiał, nie będzie działał. A więc zaznaczamy sobie jako alarm aktywny. Następnie dwie rzeczy, które wypadałoby zaznaczyć, o ile chcemy. Po pierwsze, uwzględniaj zbocze narastające. To nic innego jak pojawianie się sygnału, czyli w momencie, kiedy ktoś nam otworzy szafę, pojawi się sygnał, czyli jakby jest ten status wysoki, informacja do nas dociera. Punkt drugi, uwzględnianie zbocza opadającego, czyli zanikanie sygnału. Ktoś zamknie tą szafę, krańcówka zadziała, sygnał znika, też mamy taką informację. Dodatkowo możemy też sobie ustawić opóźnienie. W przypadku otwarcia, zamknięcia szafy to opóźnienie może być na przykład jedna milisekunda, czyli w momencie otwarcia szafki my od razu ten sygnał otrzymujemy, czyli od otwarcia i zamknięcia, w zależności od tego, które z tych tutaj funkcji zostały zaznaczone. Kolejna rzecz, którą możemy zaznaczyć w systemie, to na przykład wysyłanie powiadomienia S M S-em. Jeżeli zaznaczymy tą funkcję, to w następstwie tej funkcji, jakby, która umożliwia nam wysyłanie tej komendy, musimy też wybrać, na który numer alarmowy wpisany do systemu będzie można tą komendę wysłać. Takich numerów możemy sobie wprowadzić do naszego systemu pięć. Za chwilę pokażę, gdzie to się wprowadza. Natomiast później wybieramy sobie, na który numer na przykład taki alarm powinien docierać. No i tak jak tutaj już widzimy, poniżej są okienka, w których wpisujemy sobie treść. Treść S M S a w przypadku pojawiania się sygnału, czyli tego zbocza narastającego, oraz treść S M S a w przypadku zanikania sygnału, czyli tego zbocza opadającego. Tak jak wcześniej umawialiśmy się, niech to będzie to otwarcie szafy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wpisywanie takich komend to jest tak naprawdę tutaj inwencja twórcza użytkownika systemu, więc co tutaj wpiszemy, to pojawi się nam w treści tego S M S a, który tutaj sobie zaznaczymy. Trzeba tylko pamiętać o tym, aby te komendy wpisywać bez używania polskich znaków, ponieważ komendy te po przetworzeniu przez bramki jakieś S M S-owe potrafią w następstwie jakby tutaj tego przesyłania pokazywać takie dziwne znaczki. Tak więc nie używamy tutaj polskich znaków. Jeżeli takie komendy zostały stworzone, jeżeli wszystko, co chcieliśmy ustawić, zostało ustawione, zapisujemy to po prostu do sterownika.
W takim wypadku, jeżeli na wejściu naszego zegara pojawi się ten sygnał, bądź też zniknie, zgodnie z tym, co tutaj mieliśmy zaznaczone, dostaniemy S M S-y w takiej formie. Oczywiście musielibyśmy tutaj wcześniej zaznaczyć numer telefonu, na który taki S M S miałby dotrzeć. I teraz, jak już wcześniej wspominałem, gdzie ustawiamy te numery? Po lewej stronie tutaj poniżej tych alarmów mamy coś takiego jak numery alarmowe. Klikamy sobie na te numery alarmowe i tak jak wspominałem, pięć takich numerów możemy sobie tutaj wprowadzić, zaczynając od plus czterdzieści osiem, na przykład pięćset, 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 powiedzmy numer przykładowy, zapisuję do sterownika i w takim wypadku ten numer, gdybym tutaj patrząc po lewej stronie na tych obwodach wejściowych do alarmu zaznaczył sobie jedyneczkę i zapisał do sterownika, to ten numer pięćset, pięćset, pięćset otrzymywałby właśnie tą informację o otwarciu oraz zamknięciu naszej szafy. Kolejny alarm, który możemy ustawić. Nadzór wyjść. Do czego służy funkcja nadzoru wyjść? W jaki sposób możemy ją wykorzystać? Funkcja nadzoru wyjść mm, służy tak naprawdę do kontrolowania mm, zegara samego przez siebie, czyli jeżeli załączyło się nam wyjście Q jeden, sygnał powinien wrócić na wejście I jeden. W takim wypadku my kontrolujemy faktycznie, czy ten stan wyjścia się zmienił, czy ono jest załączone, czy zegar działa poprawnie. Jako ciekawostkę podpowiem, iż zamiast kontrolować samo wyjście, możemy się posunąć o troszeczkę dalej, jakiś kroczek taki zrobić, przemyśleć, czy chcielibyśmy kontrolować tylko wyjście, czy może coś więcej. I możemy na przykład skontrolować stycznik, czy się uruchamia, czy nie. Zza stycznika możemy wrócić tym sygnałem w szafie z powrotem na wejście do zegara. Gdyby jednak się okazało, iż chcielibyśmy pójść jeszcze dalej, to możemy takie sygnały zebrać już zza zabezpieczeń, czyli powiedzmy bezpośrednio z obwodów. W takim wypadku tutaj jakby funkcjonalność naszej szafy poprawiłaby się znacznie dzięki tej funkcji systemowej, ponieważ przy uruchamianiu i wyłączaniu oświetlenia wiedzielibyśmy, czy ono faktycznie zadziałało poprawnie. Jeżeli doszłoby do sytuacji, kiedy ktoś w środku dnia podjechałby do szafy, uruchomił nam to oświetlenie bez uruchamiania zegara, też dostalibyśmy taki alarm, czyli wiedzielibyśmy o tym, że takie oświetlenie zadziałało, ponieważ sygnał dotarłby na nasze wejście I jeden do zegara, natomiast nie uruchomiłoby się wyjście Q jeden, powiedzmy, które steruje tym oświetleniem. Jest to bardzo, bardzo przydatna funkcja. W jaki sposób ustawiamy tą funkcję, jak tutaj sobie to programujemy? Bardzo podobnie jak w przypadku alarmu obwodów wejściowych. Po pierwsze musimy zaznaczyć, że alarm jest aktywny. Po drugie zaznaczyć wyjście, które ma być monitorowane od Q jeden do Q trzy, a następnie treść S M S a oraz numer alarmowy, na który taka treść S M S a musiałaby docierać. Powiedzmy awaria oświetlenia.
Zapisujemy sobie do sterownika. Celowo tutaj napisałem bez znaków polskich, to jest to, o czym wspominałem wcześniej. No i w takim wypadku, jeżeli na przykład nasze wyjście Q jeden uruchomiłoby się, a sygnał nie wróciłby na, na wejście jeden, dotarłby do nas alarm, że jest awaria oświetlenia. W przypadku, kiedy ktoś podjechałby do naszej szafy, uruchomiłby to oświetlenie ręcznie, czyli wyjście Q jeden nie zadziałało, natomiast sygnał dotarł na wejście jeden, także przyjdzie do nas informacja o tym, że mamy awarię oświetlenia. Funkcja bardzo praktyczna, bardzo przydatna, niewielkim kosztem zaledwie powiedzmy jednego przewodu, czy też przekaźnika, w zależności od tego, jak ta szafa nasza wygląda. Wracamy sygnałem na wejście naszego zegara i wiemy wszystko na temat tego, w jaki sposób zadziałało to nasze oświetlenie. Kolejny alarm, alarm zasilania. Alarm zasilania ustawiony jest w domyśle jako aktywny, aczkolwiek jak wspominałem na samym początku całej serii naszych filmów, aby on mógł działać, zegar musiałby mieć zasilanie awaryjne, czyli to, które podłączamy sobie do tego wejścia dwunastowoltowego. Jeżeli taki akumulator jest podpięty, jeżeli takie zasilanie występuje, ten alarm będzie działał. Opóźnienie mamy tutaj ustawione fabrycznie jako trzysta sekund, czyli też możemy sobie tutaj to zmodyfikować. Może być na przykład jedna sekunda. W takim wypadku, jeżeli będzie zanik zasilania, system wygeneruje nam taką informację i wyśle, czy to powiedzmy S M S-em, jeżeli tutaj sobie zaznaczymy na ten numer użytkownika, który jest wprowadzony, będzie to jako zanik zasilania i też powrót zasilania. Dodatkowo wszystkie te alarmy, które są generowane, wyświetlają się oczywiście tutaj w naszych alarmach na górze. Natomiast po zalogowaniu do systemu po prawej stronie tutaj na dole będzie wyskakiwało takie okienko w formie komunikatora informujące nas o tym, że taki alarm miał miejsce. Po wszystkich zmianach zapisujemy sobie do sterownika i w tym momencie taki sterownik będzie nam monitorował te zaniki i powroty zasilania. Przypominam jeszcze raz, oczywiście będzie to działało tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zegar będzie miał rezerwowe podtrzymanie zasilania, czyli powiedzmy jakiś akumulatorek dwunastowoltowy wpięty na wejście do zasilania tego stałego na stykach zegara. Z zakładki alarmy to już wszystko. Przejdziemy teraz do tej zakładki numer sześć, pozycja G P S i czas. Klikając sobie na tą zakładkę, wyświetli nam się informacja o długości, szerokości, strefie, pozycji geograficznej tabeli oraz aktualnej godzinie. Parametry G P S i czas. Wspominałem na początku całej serii odcinków, iż zegar możemy sobie synchronizować, czyli te długości i szerokości powinny być dokładnie takie same jak pozycja zegara na mapie. Możemy w takim wypadku kliknąć sobie tutaj na informację o sterowniku, na edycję sterownika. Jeżeli sobie tutaj klikniemy, i wejdziemy sobie na tą trzecią, czwartą zakładkę G P S, o której wcześniej wspominałem, to te wartości, które są tutaj, powinny być dokładnie takie same jak te tutaj. No i to się mniej więcej zgadza. Te dwa parametry ustawiając dokładnie tak samo, otrzymujemy jakby zegar w poprawnej pozycji na mapie i wylicza on sobie poprawnie te wschody i zachody słońca do danego położenia, w którym się znajduje. Następna rzecz to strefa. Wiadomo, strefa nasza to jest ten G M T plus jeden, tą strefę czasową sobie zostawiamy. Jeżeli chodzi o sposoby obliczania czasu wschodów i zachodów słońca, w całej tej serii odcinków wspominałem za każdym razem, iż zegar może działać w oparciu o położenie geograficzne bądź też tabelę. Jest to bardzo istotna funkcja. Dlaczego? Powiedzmy, że posiadamy starsze zegary z serii C P A, na przykład C P A cztery zero, C P A pięć R C, zegary, które wcześniej funkcjonowały tylko i wyłącznie w oparciu o tabele astronomiczne, ponieważ nie miały możliwości ustawiania długości i szerokości geograficznej. W takim wypadku, łącząc infrastrukturę, nową infrastrukturę, do której montujemy powiedzmy nowe zegary ze standardem zdalnej komunikacji, ze starszymi zegarami, które są tylko zegarami obsługiwanymi z poziomu szafy, jesteśmy w stanie tą infrastrukturę zsynchronizować. Jak to robimy? Ustawiamy, iż taki zegar powinien działać nie z pozycji geograficznej, a z tabeli. Klikając tutaj sobie na tą tabelę i zapisując to do sterownika, zegar przełącza się jakby na tą wbudowaną tabelę, którą ma w swojej własnej pamięci i nie korzysta tutaj już z tej długości i szerokości. Po zapisaniu do sterownika on nam potwierdzi, że to zrobił i w takim wypadku będzie pracował w oparciu właśnie o tą tabelę, którą ma we własnej pamięci. Gdyby była taka sytuacja, iż chcielibyśmy wprowadzić sobie inną godzinę bądź poprawić, zmodyfikować, bo zegar powiedzmy nie nawiązał jeszcze komunikacji z serwerem, nie zsynchronizował się, jest taka opcja, możemy tutaj wtedy, brzydko mówiąc, z palca wpisać sobie tą datę czy też godzinę, zapisać to do zegara, zegar to zapamięta i będzie ta godzina powiedzmy w miarę poprawna do momentu synchronizacji przez kartę SIM z operatorem. W tej zakładce, moi drodzy Państwo, to już wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki z całej serii naszych filmów. W następnym odcinku omówimy ustawienia i backup, czyli zakładka, która tutaj służy do, do celów bardziej programowych, programistycznych oraz programowanie opraw z układami A P C L E D. Serdecznie dziękuję i zapraszam.